Ja akurat jestem na grzybach za tartakiem. Specjalnie wybrałem to miejsce, bo tutaj jest grób żołnierza, który wracał z niewoli radzieckiej, żołnierza niemieckiego. Tak z ciekawości zapytałem się kumpla, czy coś o tym wie więcej. To podesłał mi właśnie fragment książki, że do dziś widać przy drodze naprzeciwko leśniczówki w Murowie grób niemieckiego żołnierza, który zastrzelony został już po wojnie przez polskiego leśniczego. Przypuszczalnie był to wracający do domu były więzień wojenny. Leśniczy stwierdził, że nie mógł znieść tego widoku, że na polskiej drodze polnej idzie Niemiec. No i kazał mu iść w kierunku do, y, iść do lasu. Strzelił mu w plecy. Strzelił mu w plecy i potem ściągnął jego buty i mu zabrał temu trupowi. No i tutaj został pochowany. Prawdopodobnie do dzisiaj mieszka jakaś dalsza rodzina tego żołnierza w Budkowicach, bo on szedł akurat do Budkowic prawdopodobnie. W każdym razie tutaj z naszych terenów pochodził. Wracał z niewoli rosyjskiej, no i doszedł tylko tutaj. Tam jest ta leśniczówka dalej. Widać główną drogę. Auta przejeżdżają. Akurat gajowy leśniczy nie mógł znieść tego, że tu jest właśnie, idzie, idzie Niemiec sobie. Kazał mu iść do lasu, mu strzeli w plecy. To jest fragment tej książki, którą mi kolega nadesłał, to wszystko o tym pisze. No tak niewyraźnie teraz tutaj jest. O, teraz coś lepiej widać. Że dzięki znajomemu za... To w ogóle kryły się groby różnych rosyjskich nawet żołnierzy. Tutaj sobie można poczytać. Teraz dobrze, fajnie widać. Fragment książki. Tu różny też jest po niemiecki bunkier. Jak będę miał czasu, tam podjadę. No i lej po bombie, który, który Amerykanie wrzucili podczas wojny. Lej po bombie, który miał być na hutę szkła, ale jakoś w inne miejsce źle obliczyli. Ale lej po bombie został. Potem jak kolega mi wytłumaczy, gdzie to jest, tam podjadę. Jak Amerykanie spuszczyli bombę. Miała to być bomba na hutę, ale minęła się z celem. Tutaj widać. Także mam nadzieję, że znajomy się nie pogniewa, że to pokazałem ten fragment książki. I tu właśnie jest ten grób. Już widać, jest poniszczony. Ja pamiętam za Epka to jeszcze tak, tak poniszczony nie był.
To jest grób żołnierza, który wracał do domu, ale z niewoli rosyjskiej. Żołnierz niemiecki, ale nie doszedł, nie? Dobra, idę dalej grzyby zbierać. Tu dużo takich ciekawych w Murowie jest miejsc z historii, z historią związane.